Five five W P L J in Brooklyn.
Sorry, we're not open.
Lokal zamknięty.
What, not open?
Jak to zamknięty?
Man in your position, turn away fucking business now.
Nie chcesz zarobić?
I didn't know it was you, Lorraine.
Nie wiedziałem, że to ty, Lorraine.
That's most of it.
Tu jest prawie wszystko.
Let me ask you a question, Dan.
Powiedz mi, gdyby zamiast mnie stał tu wielki czarnuch, też dałbyś mu
Say I'm some big nigger standing here instead of a woman. You still gonna tell me you got most of it?
Let's go.
prawie wszystko?
Chop shop, hit a woman.
Wyskakuj z kasy.
Phil, hey.
Cześć, Phil.
I was just thinking about you.
Właśnie o tobie myślałam.
Those Islander tickets, right?
Jak tam wycieczka?
How about this humidity?
A co powiesz na to?
Hey, guys, please, whatever this is.
Shut up.
Stul pysk.
Two times you were told to kick up.
Miałaś odpalać działkę Johnemu Sackowi, a ty co? Oddajesz ją młodemu Carmine'owi? Zaknebluj ją.
Little Carmine, he was my...
Młody Carmine był przyjacielem mojego ojca.
Joey, look. Okay, okay, okay. You're right. I'm sorry. I'll pay you.
Przepraszam was.
Okay, I'll do anything you want.
Zrobię wszystko, co chcecie.
I'll suck your cock, okay?
Obciągnę każdemu z was.
You guys.
Zgoda?
You suck our cock.
Obciągniesz nam?
She any good?
Dobra jest?
And what am I asking you for? You probably showed her how.
Zresztą po co pytam? Pewnie nauczyła się na tobie.
Please, guys, relax.
Stul pysk.
This'll muffle the shot.
Spokojnie, to wytłumi strzał.
Adios, you.
Adios, szmato.
Hey, look at this, Joey.
Ma dziś szczęście.
Today's a lucky day.
Kula doszła tylko do R.
Only made it to the R's. Next time.
Następnym razem nie będzie tak różowo.
Come on.